Hello Internet, welcome on the Milky Way again.
Cześć, witam serdecznie moi drodzy. To jest kolejny odcinek, który staram się dla Was przygotować w języku angielskim.
This is another episode which I'm trying to prepare for you in English language, so please forgive me because English is my second language.
Tak więc wybaczcie mi, ponieważ angielski to oczywiście mój drugi język.
Guys, I'll tell you one thing.
Coś Wam powiem, dwa, może trzy tygodnie temu mój kolega Marek przesłał mi zdjęcie tegoż właśnie motocykla.
Two or maybe three weeks ago, my friend Marek sent me the photo of this bike.
Kiedy rzuciłem okiem na to zdjęcie, pomyślałem sobie, że to jest Aerial Ace.
And when I had a look at the picture roughly, I was thinking that this is Ariel Ace. But when I had a look closer, I discovered that it's not Ariel Ace.
Ale kiedy przyjrzałem się temu zdjęciu bliżej, stwierdziłem, że to nie jest Aerial Ace.
So I sent a message directly to Marek and I asked him, what the hell is that?
Więc od razu wysłałem do Marka wiadomość z zapytaniem, co to u licha jest.
Marek said to me, it's Harley Davidson.
A on odpowiedział, że to jest Harley Davidson, że właśnie spotkał właściciela, który zbudował ten motocykl.
I've just met the owner who built that bike. Guys, today, over here, will be Simon, who is an absolutely fantastic artist, mechanic, mechanic, sorry.
I słuchajcie, za chwilkę będzie tutaj ze mną Simon, który jest fantastycznym artystą oraz mechanikiem. To on właśnie zbudował tę maszynę i mam nadzieję, że opowie nam o niej kilka ciekawych rzeczy.
He built that machine, and I believe that he will tell us a few interesting stories about that nice creature, road beast, I would say.
O tej maszynie, o tej, rzekłbym, bestii. Tak więc zostańcie z nami i za chwilę porozmawiamy sobie o tym motocyklu.
Stay with us and we'll talk about this bike in a minute.
Milky Way.
Yeah. Let's go. We just gotta go hard. Uh, I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to.
Just listen that sweet noise.
It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. Uh, I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Yeah. Oh yeah, the beast's back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever minding they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like three hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I'll still be here standing. Never took a loss and it ain't something that I'm planning. I dare you to say something. My focus is eight one. Every dog has his day. It's been mine since day one. This is real grinding. I'm still climbing. While you still trying, I'm still shining. It's real blinding. And I'm getting hotter too. Talking top two, I'm not a two. You let the pressure bother you when I do what I gotta do. Let's go hard. Uh, I just gotta go hard.
Hey, hello Simon. Cześć Simon, cześć.
How are you? All right.
I'm very well, you?
Jak tam u ciebie?
Yeah, living the dream, mate.
A dobrze, żyję jak w bajce.
Same, same like me. Simon, I'm very happy that you, uh, you know, agree to be on the Milky Way today.
To tak samo jak ja. Słuchaj Simon, jestem w ogóle bardzo szczęśliwy, że zgodziłeś się dzisiaj być tutaj na Mlecznej Drodze.
You know, I've just already said to the viewers that, you know, it's a beautiful bike.
Właśnie powiedziałem naszym widzom już, że to jest naprawdę bardzo piękny motocykl.
Can you tell us a little bit words about this machine?
Czy mógłbyś nam powiedzieć kilka słów o tej maszynie? Bo wiesz, ja już słyszałem, że to ty sam ją tutaj zbudowałeś.
Because I've heard that you create that creature on your own. Is that true?
Czy to prawda?
Yeah, yeah, well, it is, yes. I mean, uh, to be honest with you, it all stemmed from I went to the N E C Motorcycle Show back in two thousand, two thousand one, and on there was a Confederate Hellcat.
Tak, tak było i jeśli mam być z tobą szczery, tak, to wszystko rozpoczęło się od wystawy motocyklowej N S C w roku dwa tysiące, dwa tysiące jeden. I tam wówczas był motocykl Hellcat.
Now, They were an obscure American brand those days.
W tamtym czasie to była jeszcze taka mało znana amerykańska marka.
And I saw the uh, Hellcat and I thought, yes, that is me all over.
I kiedy zobaczyłem tamtego Hellcata, pomyślałem sobie, tak, to jestem cały ja.
I'd love one.
Chciałbym takiego.
And as time has gone on, obviously Confederate Hellcats and everything else are way out of my price league.
Czas minął, a ten motocykl wciąż był poza moim takim zasięgiem cenowym.
So it was always my intention one day to build my own interpretation of it.
Więc od zawsze to było moim celem, aby zbudować taką moją własną interpretację tegoż właśnie motocykla.
Um, and this is my interpretation of it, um, done to a certain amount of budget, I guess, to be honest with you.
I to jest właśnie taka moja interpretacja zrobiona właśnie w moim budżecie.
Still expensive,
Budżetowa, ale wciąż droga,
<laughs> I can see it.
still expensive.
wciąż droga.
Um, but I can say I've hand-built pretty much every part of this bike myself.
Ale muszę powiedzieć, że praktycznie każdą część tego motocykla zbudowałem swoimi własnymi rękoma. Wyjątkiem oczywiście silnika, który jest z Harley'a Davidsona i który jest najbardziej taką zawodną tutaj częścią.
Um, apart from the engine, obviously, that still honour goes to, uh, and the most unreliable part has been the Harley Davidson engine. Uh, the starter motor has packed up on me once.
Wow.
Um, <laughs>
Wow, this is exactly what I wanted to ask you, because I've just said to the viewers at the beginning of this episode that when I had a look first time on the picture, I was thinking that this is Ariel Ace because it's quite similar.
I to jest dokładnie to, co chciałbym Cię zapytać, bo właśnie przed chwileczką powiedziałem naszym widzom, że kiedy po raz pierwszy raz spojrzałem na zdjęcie, to byłem przekonany, że to jest Ariel Ace,
You know, the
yeah,
bo jednak jest do niego
shape is
yeah, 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 I suppose
bardzo
quite similar,
so.
podobny,
to be honest.
Yeah.
przynajmniej tak z kształtu.
But, but you know, when I had a look closer, I said, no, no, it's completely different frame.
Ale kiedy przyjrzałem się bliżej, pomyślałem sobie, nie, no przecież tu jest zupełnie inna rama.
You know, it's not, it's not the... So exactly.
Czyli tylko silnik mamy tutaj z Harley'a Davidsona.
So only engine is from the Harley Davidson.
Yeah, the only thing on there that's Harley Davidson is that Harley Davidson engine and six-speed gearbox and obviously primary and transmission.
Tak, jedyną rzeczą z Harley'a Davidsona jest ten harley'owski silnik. Oraz sześciostopniowa skrzynia biegów.
So that's it.
I to wszystko, reszta to mój design i moja produkcja.
After that, everything else is of my own design and manufacture.
A co z ramą?
So what about the chassis?
Czy też ty ją zrobiłeś?
Did you that make it as well?
The chassis, yes, it was, uh, basically I started off with an engine, low mileage engine as this is, and stood it on a block of wood and went, right, I want a Street Fighter, because everybody says, oh, you've got an Harley engine, it's got to be a chopper.
Rama? Y, tak, właściwie to zacząłem od silnika z małym przebiegiem. Y, I położyłem go na takim drewnianym bloku i pomyślałem sobie, okej, ale chcę, żeby to był Street Fighter. Bo wiesz, wszyscy mówią, masz silnik z Harley'a Davidsona, no to to musi być chopper.
Well, not in my book, it doesn't.
Ale nie według mnie. Nie zrozumie źle, nie mam nic absolutnie do chopperów, ale ja zawsze byłem fanem Street Fighterów.
Nothing wrong with choppers, don't get me wrong. Yeah. But I've always been a Street Fighter guy, you know, and um, even down to my Street Fighter owners, uh,
Nawet tutaj mam znaczek Street Fighter.
I've noticed.
riffraff. Yeah.
<laughs>
So I've always been a Street Fighter guy, um, and just wanted to build something different.
Tak więc zawsze byłem fanem Street Fighterów. I po prostu chciałem zbudować coś innego.
So I started off with a piece of ten mil tube, and I managed to get a firm down on the south coast who build roller coaster rides.
I zacząłem od dziesięciomilimetrowej rury. Znalazłem firmę na południu, która buduje rollercoastery.
They formed me the backbone for it, and basically I started from there, mounted it on top of the engine, <coughs> and then just progressed downwards basically.
Oni uformowali mi tylną część tego, więc rozpocząłem tę pracę od przymocowania tej części do górnej części silnika. I potem budowałem już w dół.
Um, originally I had straight bars on it, but I found it a little bit uncomfortable.
Początkowo miałem w nim zainstalowaną prostą kierownicę. Była dla mnie trochę niewygodna, więc zamontowałem inną kierownicę, którą i tak musiałem później zmodyfikować, bo jak sam widzisz, jest całkiem szeroka.
I always build bikes, yeah, um, and put some like flat tracker type bars, which I had to modify because <laughs> obviously it's quite wide, as you can see. Um, but I always try to make bikes comfortable for myself, because the idea is I don't just build them and then show them.
Ja zawsze staram się budować motocykle, które są dla mnie komfortowe. Nie buduję ich tylko po to, żeby je pokazywać.
I build them, show them and ride them.
Buduję po to, żeby je pokazywać i na nich jeździć. Nie oszczędzam ich.
And I ride them as hard as I can, like, to be honest with you. Or within the limitations of my own skills, anyway.
Oczywiście w granicach moich umiejętności.
Wow. You know, I really admire people like you because, you know, you are a true artist, and not just artist, you are the mechanic as well, you know.
Wiesz, ja naprawdę podziwiam takich ludzi jak ty, ponieważ jesteś prawdziwym artystą i do tego jeszcze mechanikiem.
Yeah.
<laughs>
Well, I know, I know every nut, I know every nut and bolt of it.
Znam każdą śrubę i każdą wkrętkę w tym motocyklu.
That's for sure. I can, I can take it to pieces with my eyes closed, to be honest with you.
Mogę rozebrać go na części z zamkniętymi oczami.
Wow.
Um, But it, I mean, it, it, I mean, at the end of the day, if people didn't have imagination and foresight to do stuff, we'd still be dragging our women by the back, by the hair, and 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 uh, with a big club in this hand.
Koniec końców, gdybyśmy nie mieli wyobraźni, to nadal ciągalibyśmy kobiety za włosy po ziemi, trzymając w drugiej ręce maczugę.
You know what I mean? So, you know, I, I'm not saying I'm trying to, uh, you know, I'm not trying to reinvent anything.
Nie mówię, że próbuję coś wynaleźć.
I'm just, I have an imagination, and fortunately, I've possessed the skills, or some of the skills anyway, to make my my mind become alive and be able to ride it.
Mam wyobraźnię i posiadam pewne umiejętności, aby sprawić, aby moje wyobrażenia stały się rzeczywistością i żeby mógł na nich jeździć.
Okay, so tell me something, because I'm curious about this.
Dobra, to powiedz mi coś, bo jestem tego ciekawy.
So you had this project in your head.
Miałeś ten projekt w swojej głowie i co, narysowałeś go najpierw na kartce papieru?
Did you draw it before you start build that bike? Did you draw it on a piece of
No, no,
Czy od razu zacząłeś go budować?
paper, or you start straight away to build that bike from your head?
no, no, no. I just took the engine, took the engine, put it on a block, like I say, had the back, had an idea of how I wanted the backbone to be, and remembering how the Confederate original Confederate Hellcat was, which was a similar sort of spar tube in there.
Nie, po prostu wziąłem silnik, postawiłem go na bloku drewna, tak jak już Ci wcześniej powiedziałem. Miałem pomysł na to, jak ma być wygięta ta rura, mając w pamięci to, jak wyglądał ten oryginalny Hellcat.
Started off with that, and then thought, right, how do I connect front to back?
Zacząłem od tego i potem zastanawiałem się, jak połączyć przód z tyłem.
And just I made sections out of wood, um, because as any bike builder will tell you, you don't have to just think about the piece you're actually making.
Przygotowałem sobie takie drewniane wzory, bo budując motocykl musisz zawsze myśleć przynajmniej dwa, trzy kroki do przodu.
You've got to think three or four steps ahead. So, so although I've got those sections on the side, I've got to figure out how I'm gonna connect the, the footrest together, how the gear linkage is gonna work, how the suspension's gonna lever, and everything else.
Mając już te sekcje wykonane, musiałem się dalej zastanowić nad tym, jak to wszystko dalej połączyć, jak ustawić podnóżki, ustawić biegi, zawieszenie.
Um, and it's also got to be safe, because I'm the one riding it.
I oczywiście musi być to bezpieczne, bo ja na tym jeżdżę i nie chciałbym się rozpaść na kawałki.
I don't want it falling to pieces.
Dobra, więc powiedziałeś, że to wszystko zrobiłeś sam.
So you said that everything you've done on your own. But you know, I'm very curious because I see that it's welded very well.
Ale jestem jeszcze ciekaw tych spawów, bo widzę, że są
You, you,
Oh, yeah.
wykonane bardzo dobrze.
you've got that skills as well.
Też posiadasz takie
I, I, I,
Did you do that?
umiejętności?
I, I profess, I profess, I don't, I'm not an expert welder to this sort of degree.
Nie no, wyznaję, wyznaję, że nie jestem profesjonalistą, jeśli chodzi o spawanie. Ponieważ rura ma średnicę dziesięć milimetrów,
Um, because the tube is ten mil thick diameter, obviously you can't just uh, aluminium weld it.
więc nie możesz sobie tak po prostu spawać aluminium, bo ci to po prostu popęka ze względu na wysoką temperaturę.
It would crack because of the heat dissipation onto coal. Uh, get, excuse me, getting enough penetration into the aluminium weld. So I've got a friend of mine who's very skilled at this sort of thing.
Mam przyjaciela, który ma bardzo wysokie umiejętności spawalnicze. Staliśmy razem, ja trzymałem palnik,
Um, and we stood there, and I'm with a blow lamp.
So he helped you a little bit.
czyli on trochę ci pomagał.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
He's, I'm there with a blow lamp, warming everything up and getting it up to temperature, and then he's in there then welding it all together.
Ja stałem z palnikiem i to podgrzewałem, a kiedy już to osiągnęło temperaturę, to on to spawał.
And then obviously it has to cool down, and then it doesn't crack then.
I to oczywiście musiało wystygnąć, żeby nie robiły się żadne pęknięcia.
Wow, that's amazing job, honestly.
To niesamowite. My oczywiście rozmawialiśmy o tym motocyklu, zanim zaczęliśmy nagrywać.
We were talking about this bike a little bit before we started, obviously, recording, and you said that um, the central spring is
I wspominałeś o tym, że centralna sprężyna też jest z jakiegoś innego motocykla.
Yeah, the Öhlins.
modified as well. This is from different type of bike, isn't it?
The, the, uh, the, the, the swinging arm itself is actually off a Panigale, a V tw-, uh, V two Panigale.
Tak, tylny wahacz jest z V dwa Panigale.
Um, and then obviously the shock is off also a Panigale, but I've had to rejig the way the suspension operates to,
I amortyzator też jest z Panigale. Musiałem przekombinować to wszystko, w jaki sposób będzie działać zawieszenie.
So you've changed it completely anyway.
yeah, yeah, yeah. I just needed the Basic arm, to be honest with you. Um, but I've rejigged all the uh, suspension, the way that operates the linkage and everything else to accommodate my design, basically.
No i wszystko musiałem to przebudować, żeby ten mój projekt po prostu mógł działać. I to wszystko działa całkiem nieźle.
And it works all right. Works okay.
It's amazing. It's amazing.
To jest niesamowite.
Tell us how long it took you to build this bike.
Dobra, powiedz nam, jak długo zajęło Ci zbudowanie tego motocykla?
Uh, a year.
A year.
Rok.
Yeah.
Rok, ale co?
And it was just because of the money, or
Ze względu na pieniądze?
No, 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 no.
<laughs> you know what I mean? <laughs> Or it was just because, you know, it was...
No, I, I once, once, once I set my mind on something, I just basically I live in my garage, <laughs> and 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 I I uh, I still work a night.
Jak się na coś uprę, to wręcz mieszkam w garażu, żeby to zrealizować.
I still at the time when I built this, I was working a nine to five job.
Kiedy budowałem ten motocykl, to wciąż pracowałem na pełny etat.
Um, so I was doing a nine to five job. I'd come home at night, walk the dog, feed myself, feed the dog, and then go in the garage till ten, eleven o'clock at night.
Wracałem po pracy do domu, wychodziłem z psem na spacer, jadłem, karmiłem psa i siedziałem w garażu do dziesiątej, jedenastej.
Um, telly on in the background, like and stuff, heater going in the winter and stuff, and uh, hopefully didn't get disturbed too much, especially by the missus, and uh, just crack on with it.
W tle grał telewizor, w zimie miałem włączony piecyk, mając nadzieję, że moja pani nie będzie mi przeszkadzać zbyt często.
And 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 uh, with any bike building, sometimes you can get everything and it'll be spot on just straight away, and sometimes you can build three steps forward, one step forward, and then three steps back, you know, because you, you think, well, that doesn't work.
Czasami to jest tak, że budując motocykl wszystko idzie idealnie zgodnie z planem. A czasami bywa tak, że robisz jeden krok do przodu i trzy kroki do tyłu, bo zdajesz sobie z tego sprawę, że to nie działa.
And, and so it did take me a little while, um, and it, but it was quite an ambitious build.
Więc to zajęło mi trochę czasu. Ale to też było całkiem ambitne przedsięwzięcie.
You know, I mean, I, I've done stuff before where I've modified an original frame and things like that.
Kiedyś robiłem takie rzeczy, gdzie modyfikowałem oryginalne ramy,
So for me to actually build something that is just the engine, and then to actually build the whole frame and the tanks and everything else, it's, uh, it took a little bit of thinking about, to be honest with you.
ale kiedy masz tylko silnik i musisz wszystko inne zbudować, to potrzebujesz nieco więcej czasu.
Wow. But it isn't your first bike that you built, isn't it?
Ale to nie jest twój pierwszy motocykl, który zbudowałeś.
Oh, yeah, it draws a crowd wherever it goes. He draws.
So how many of them you've got right now?
I just wished I was better looking, to be honest with you, and then uh, it'd be a magnet. <laughs>
To jest naprawdę piękna maszyna.
It's a lovely machine, absolutely lovely, you know, eye-catching machine, you know.
No cudowny sprzęt, który
Yeah, yeah,
So it's absolutely amazing.
naprawdę przykuwa oko.
Uh, guys, I have to tell you something, because Simon, obviously, as you can hear, you know, he's got particular skills and he's repairing bikes, he's
Muszę wam coś powiedzieć. Jak już słyszeliście, Simon ma takie pewne, szczególne umiejętności. Naprawia motocykle,
yeah.
servicing bikes as well.
serwisuje je również, tak więc jakbyście chcieli w przyszłości zbudować sobie motocykl, no to po prostu się skontaktujcie z Simonem.
So, you know, in the future, if you would like to build your own machine, just contact with Simon.
Yeah, yeah, well, it's not.
<laughs>
I, I recently retired from my nine to five job um, back in February because I was doing that many bikes for people and stuff, and it was um, Harley Davidsons especially, um, uh, not just building but servicing and everything else.
No tak, w związku z tym, że budowałem te motocykle dla innych osób, to już nie pracuję na pełen etat. W lutym przeszedłem na emeryturę. Głównie pracowałem z Harley'ami. Tylko je budowałem, ale również je naprawiałem i serwisowałem.
And everybody seems to come to me like when they want something doing. And I just thought, you know, something, I'm sixty.
No i wiesz, no i wreszcie dobrnąłem do sześćdziesiątego roku życia,
I just turned sixty years old, and
So you are still very young.
czyli wciąż jesteś młody.
yeah, I'm still young.
No tak, no jestem młody.
Uh,
Listen, you, you, you've seen some of, of my episodes already, isn't it?
Widziałeś niektóre z moich
yeah, yeah,
We've got plenty bikers who are over seventy years old and they are still riding, you know, they are still making something with the bike.
odcinków. Mamy mnóstwo motocyklistów, którzy mają powyżej siedemdziesiątego roku życia i nadal jeżdżą na motocykle.
So <laughs> you are very young.
yeah. <laughs> Yeah, well, that's, that's right. Yeah.
Tak, to prawda.
So I, I just do, I just do bikes now for other people.
I jak widzisz, ja teraz robię motocykle dla siebie oraz dla innych ludzi.
For, I do them for myself and for other People, but uh, currently I'm, I'm just doing one for, uh, made in stainless steel, as it happens, to be honest with you.
Obecnie robię teraz motocykl taki ze stali nierdzewnej.
Um, but I'm resurrecting it. So,
So Simon, because we were talking about this, you specialize more with the Harley Davidson bikes, isn't it?
Czyli ty, Simon, bo właściwie rozmawialiśmy już o tym, ty bardziej specjalizujesz się w Harley'ach Davidsonach.
um, Harley Davidson's, Triumph Rocket threes, um, but I mean, I've turned my hand to anything.
Harley'e, Triumfy, Rocket trzy. Generalnie robię wszystko, również M V, Suzuki, jeśli tylko jest tam jakiś problem.
I do. I even do stuff for M V and stuff like that. Actually, bikes that they have problems with and they sort of they struggle with and stuff, or Suzuki's or anything really.
Wow.
Engine rebuilds.
Zajmuję się również modyfikacją silników.
I've got a five hundred and ten brake horsepower turbocharged B King at home,
E, mam Bikinga o mocy pięćset dziesięć koni
Wow.
which I built, built, built some, uh, some years ago, back in two thousand and nine.
mechanicznych, e, z turbodoładowaniem.
We, we, we will show you guys this bike in a minute, you will see.
Za chwileczkę Wam pokażemy również ten motocykl, także zobaczycie go.
Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, I mean, I'm sorry. He's, I mean, I, I love Harleys. I've got a Buell as well.
Kocham Harley'e, mam również Buell.
Um, but I, I've got an eclectic mix of bikes.
Mam kolekcję różnych motocykli.
I mean, uh, you know, like I say, I've got my Suzuki uh, B-King Turbo.
Jak powiedziałem Ci już wcześniej, mam Suzuki B-King z turbodoładowaniem.
I've got my Buell.
Mam również Buell, silnik Suzuki siedemset pięćdziesiąt włożony w ramę Yamahy F Z R.
I've got uh, a kettle in a F Z R thousand frame. And then my missus also rides uh, Triumph seven six five R S.
Znów moja pani jeździ Triumfem siedemset sześćdziesiąt pięć R S.
So, of course, I had to have a twelve hundred, the new twelve hundred R S, like to, to complement it, like, you know.
Więc oczywiście musiałem to uzupełnić o nowego Triumpha tysiąc dwieście R S.
So if we wanted to go for a flick round the lanes up to Matlock or wherever, if we, if we decide to go to the Peak District, I've got a quite a nice bike to match.
Tak więc jeśli chcemy sobie pojeździć na przykład, nie wiem, do Matlock albo pojechać gdzieś do Peak District, no to mam całkiem fajny motocykl do tego.
Wow. Nice, very nice.
Super, fajnie.
Guys, so remember, like I said, if you have any problem with your Harley Davidson or, for example, Triumph Rocket, contact with Simon.
Dobra, słuchajcie, pamiętajcie, jak macie jakikolwiek problem ze swoim Harley'em Davidsonem lub z Rocket Three, no to oczywiście kontaktujcie się
<laughs>
Uh, yeah, more.
z Simonem.
Yeah, no problem. No problem at all.
Pewnie, jasne, nie ma problemu.
I just work from home, like just a, just an independent person making a living.
Yeah. Listen, guys, it's started raining again, so I think that we have to finish slowly
Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć, bo znów zaczyna padać, a bardzo chcielibyśmy uniknąć
Uh,
because we, we really
deszczu.
yeah, yeah, yeah.
would like to avoid the rain.
I don't, I don't fancy doing too much.
No dokładnie, nie mam, nie mam ochoty go więcej polerować.
I don't fancy polishing it again. <laughs> Once, once in a month is enough, thank you.
Raz na miesiąc wystarczy.
Uh, okay, Simon, thank you very much for that interview.
Dobra, Simon, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę i
Hey,
Hopefully we will catch up again
mam nadzieję, że już niebawem ponownie się
sure,
soon
spotkamy.
sure.
because you've got few another bikes,
Bo masz przecież jeszcze kilka
Yeah, I've got quite
so probably, you know,
innych motocykli.
a few. I've,
we can talk about
O tak, mam wiele motocykli.
I've got enough for you to make a film, a, a, a proper feature film almost, you know.
Ma, mam tyle motocykli, że mógłbyś zrobić z tego pełnometrażowy film.
Okay, guys, see you next time. And like I said, if you have any problem with your Harley Davidson, Triumph or other bike, contact with Simon.
Dobra, do zobaczenia i pamiętajcie, jeśli macie jakikolwiek problem ze swoim Harley'em Davidsonem bądź z Triumfem, to pamiętajcie, kontaktujcie się z Simonem.
The link will be attached above the video.
Link będzie podłączony w opisie pod filmem.
Take care and see you next time.
Cheers. Goodbye.
A już prawie na sam koniec tego programu Simon dziękuję wszystkim tym, bez których, jak sam stwierdził, niektóre z jego projektów nigdy nie opuściłyby jego garażu.
Obviously that uh, I would like, just like to shout out really to a few friends of mine that uh, helped me to uh, do some of my projects. One would be Harry from Brightworks, fantastic uh, polisher. If you ever need anything doing to do with aluminium or anything like that with your bike parts, you'll find him on Facebook. Um, the other one is uh, my mate Dennis at D and D Projects, who uh, assisted me in the fabrication, and uh, he's an excellent welder. I can't highly recommend him enough.
And thirdly and lastly would be my mate Harvey at uh, Millstone Engineering, who um, helped me with the some of the bigger parts of aluminium that required machining. Um, without you guys, um, some of my projects would <laughs> never, never, never leave the garage, to be honest with you. So cheers, lads. Thank you.
Simon, thank you very much again. You know, guys, it was massive privilege and honor to have guests like Simon in my program.
Ah, nice.
<laughs> So one more time, thank you very much.
Ah.
<laughs> And if you have any questions about the guys, which uh, Simon mentioned about, just visit his profile on the Facebook.
Cheers, young man. Yeah, yeah. Or, or the, my number's on the uh, business card, so I can always put you in contact with them if you want.
Okay, and now just have a look on that Suzuki. Take care, see you.
Uh-huh.